Ej, znowu spadłem. Muszę sobie zdjąć tą bronię. To niech sobie gdzieś tam będzie. Budź się, budź się, budź się. Ej, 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 nie, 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 pogotowie, pogotowie, pogotowie. Ej, znowu takie żarty? Ha, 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 ha. Jak ja lubię tą twoją minę. Nie rób mi więcej takich żartów, bo zobaczysz, będzie z tobą źle. Też mam ząbki, nie na wierzchu, ale mam, więc wiesz, uważaj. Ja chyba pójdę gdzieś na targ coś kupić. A ty tu zostań i pilnuj domu, bo może się pobaw kostką. Jeju, ona mnie zawsze tak denerwuje. Nigdy, nigdy w życiu nie było tak, żeby mnie nie denerwowała. Może mam jej chyba dosyć. Tak. Ojejku, trochę się zawiesiłem. Miałam taką zwiechę. No, tak zwaną zwiechę, że się w coś patrzę, patrzę i końca nie widać, ale przeszło mi. Może pójdę trochę coś na komputer. O, Nikola Krzewicka dała nowy film. O, i znowu z nami. O, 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 jaki on fajny. A podoba ten film sobie. O, o, zielona farba. Wiem, że ona nienawidzi Lusia zielonej farby. Może zrobię jakiś kawał? Możliwe. Możliwe, że będzie jakiś kawał. Tylko nie mam pędzelka, czym to pomaluję? Nikola, użyczysz pędzelkiem? Moja najwyższa pani? Jasne, już idę po pędzelek. Tak, tak. O, ty mi leci.
Pędzel, taki pędzelowaty. O, a tu moje ogromne drzewo. Tak. Już przyszłam z pędzlem. Tu jest pani. Coś jeszcze zrobić? Mogłabyś mu malować może na przykład łóżko klejem. <laughs> Byłoby śmiesznie, tylko nie łóżko, tylko na jakąś folijkę i tą folijkę klejem. Okej? Dobrze, dobrze. Robimy tak. Folijka, tutaj jest folijka. Jak to jeden pet shop może zrobić pet shopowi kawał? Weźcie taką folijkę, tak, i podłóżcie ją pod łóżko pet shopa. To łóżko wybrudzić, tak. Zróbcie tak. I potem, jak już będzie, bo jak wiecie, jakiej on farbki nienawidzi, a jakiego koloru, to weźcie sobie kubkę. Farba. Malujemy folijkę, tak? Czekajcie, ja tu zrobię szybciej troszkę. To mam przyspieszone tempo, ale na tablecie się nie da. O, troszkę. Tak, tak, tak. I żart będzie zaraz spełniony. I jeszcze wejście. Zielony. Dobrze. O. Cześć, Lusia. Jesteś zmęczona? Ja ci tam mogę coś zrobić na komputerze, a ty się idź połóż. Ale dobrze. No. Ha, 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 ha. Ha. Tak, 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 tak. O, rzucę się lanie jak zawsze. Przecież i tak jest kołdra, będzie mi mięciutko. Łopa, łopa. Kurde! Teraz Ola mi zrobiła żart. To jest cała zielona, jestem cała zielona. Jestem taka ubrudzona zielonym na tej jednej łapie, że muszę iść się kąpać. Tylko że właśnie nie mam nigdzie wody. Tomi! Tak, tu jestem, tak, słucham.
To. I nasza podłoga też. A już, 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 już. Troszkę widać. Już zabieram, zabieram, zabieram. Już, już. Nie będę taka. Ty robiłeś mi zawsze żarty, to teraz ja ci zrobiłam żart. Zrobiłem żart. Widzisz, to nie jest takie miłe. Ojejku. Widzisz, nie wolno sobie robić żartów, bo jednej osobie może się to nie spodobać, a jednej może się to spodobać. A mi się akurat żarty nie podobają. Jak ktoś mi robi, to mi mogą się podobać, ale mi nie. Ojejku, teraz muszę pościelić łóżko. Troszkę je wybrudziłem, ale z tego. Tak, tak, tak. Rzucamy kostką? Tak. Dwa. Szóstka. Jej. Mam szóstkę, mam szóstkę. Wygrałam pierwsza, haha. I znowu szóstka. Wygrałem, wygrałem. Czemu? A idź, a idź, a idź, a idź, a idź, a idź. Gdzie na pewno mi się nie uda. Też szóstka. Jej. Te, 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 te. Mamy oboje szóstki. Ta, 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 ta. Szóstki, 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 szóstki. Oj, już nie możemy się tak doczekać, dlatego tak się wygłupiamy, bo nie możemy się doczekać, jak dojdzie do nas nowy pet shop. Jeszcze nie wiem, co to będzie za kształt, ale myślę, że to będzie albo kociak, albo lot spaniel, ale może to być też jakiś ptak. Ojejku, auć, to bolało. Ale najbardziej bym chciał, żeby to była szynszylka. Też bym chciała najbardziej szynszylkę. No a ten. No i możemy się zobaczyć w następnym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. Jejku, jejku, jejku. Widzimy się w następnym odcineczku. Widzimy się w następnym odcineczku. Kłutnie i marzenia. Tak. A w następnym odcinku, albo jeszcze w następnym, już będzie nasza nowa szynszylka. Jej, szynszylka, jej, szynszylka. Albo kotek. Ale najlepiej, żeby była szynszylka, co nie? Może być też los spaniel, ale ja wolę szynszylkę. Jej. Pa. Auć.